Pokój, dobro. Witajcie. Dziś dwunasty dzień maja. Poprośmy Ducha Świętego o tę łaskę, abyśmy z Jego mocą, z Jego pomocą, z Jego wsparciem rozważyli słowa dzisiejszej Ewangelii. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, wspieraj nas. Duchu Święty, prowadź nas, obdarzaj nas wszelką mądrością, wszelką łaską, wszelkim poznaniem, aby to Słowo Boże, które mówi nas, do nas przez tą Ewangelię, aby odcisnęło w naszych sercach ślad, abyśmy to Słowo przyjęli, zrozumieli, już dzisiaj zaczęli je wypełniać, który żyjesz i królujesz teraz i po wszystkie wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Czy nie macie tak, że w pewnych problemach, w pewnych sprawach, być może w jakichś marzeniach, w celach, które sobie stawiamy, chcemy znać wszystko tu i teraz, odpowiedzi na wszystkie nasze wątpliwości, na wszystkie nasze dlaczego, żebyśmy już tu i teraz znali taki cały plan, co mam podjąć, jaką decyzję, a jeżeli podejmę taką, jakie będą konsekwencje, a jeżeli podejmę inną i jak przez tą sytuację nas Pan Bóg przeprowadzi. I można powiedzieć, że tak jak dzieci, często pytamy po stokroć, dlaczego, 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 a jak, a dlaczego. I Jezus odpowiada właśnie w tym słowie, że nie jesteśmy często gotowi, aby tu i teraz, aby dzisiaj poznać wszystko, aby poznać odpowiedzi na wszystkie te dlaczego, aby poznać tą przyszłość, czyli właśnie rozwiązanie wszystkich tych naszych problemów, czy tych, tych, wszystkich tych naszych trosk, wszystko to, co nas zastanawia. Potrzebujemy Ducha, Ducha Świętego, Ducha Prawdy, który nas uzdolni, który będzie powoli, stopniowo, z czasem odkrywał przez, przed nami całą prawdę. Wszystko to, co dzisiaj pytamy, co dzisiaj się kłopocimy, co dzisiaj myślimy, przyjdzie właśnie od Ducha, Ducha Prawdy, ale przyjdzie z czasem. Bo zobaczcie, taka postawa rodzi niecierpliwość i nie pozwala, abyśmy się rozwijali. Nie pozwala rozwijać się takim cnotom jak wytrwałość, cierpliwość, ufność, wiara, nadzieja.
I ten właśnie czas, ten właśnie czas nam dany jest po to, abyśmy odkrywali razem z Duchem całą prawdę. Wszystko to, co Jezus nam chce objawić, co tu i teraz dzisiaj nie jesteśmy w stanie znieść, ale co nam powie i co, jak zapewnia, objawi nam wszystkie rzeczy przyszłe właśnie przez tego Ducha. Dlatego taka propozycja i zachęta na dziś właśnie do tej cierpliwości, właśnie do tej wytrwałości, aby modlić się z wiarą o Ducha Świętego, o Ducha Prawdy, tego, który ma nam oznajmić te rzeczy przyszłe, które ma nam pomóc odkrywać stopniowo z dnia na dzień wszystkie odpowiedzi na nasze zawiłe pytania pod tytułem dlaczego, a jak, a kiedy, co mam zrobić. Duchu Święty, proszę Cię, Ty, który jesteś Duchem Prawdy, abyś Ty nas przygotowywał do całej prawdy, aby te przygotowanie rodziło wytrwałość, cierpliwość, aby wszystkie te cnoty właśnie rozwijały się w nas. Bo rozwój nie zależy od tylko nas samych, ale rozwój zależy również od Bożej łaski. Byśmy byli godni tej łaski, byśmy byli w stanie ją przyjąć. W tym nam dopomóż. Amen. Dobrego dnia z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.